Szczęść Boże, w ten poranek czwartkowy witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj słowo nam mówi: proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą Wam. Próbowałam znaleźć wspólny mianownik dla tych trzech rzeczywistości i przyszło mi na myśl doświadczenie braku. Kiedy prosimy, znaczy się, że czegoś nie mamy. Kiedy szukamy, znaczy, że może coś zgubiliśmy, może czegoś nam brakuje. I kiedy kołaczemy, by nam otworzono, znaczy się, że chcemy gdzieś wejść, a może chcemy skądś wyjść. Doświadczenie braków, które dzisiaj wkracza sam Bóg, Bóg Ojciec. Przyszło mi na myśl jeszcze to, że to doświadczenie braku dzisiaj w Ewangelii nie jest celem, nie jest punktem dojścia, ale jest właśnie paradoksalnie punktem wyjścia dla naszych poszukiwań, dla tego tworzenia relacji, o którym mówiłam w ostatnich dniach. Zatem, jeśli nie masz, proś, wołaj. Jeśli czegoś szukasz, wołaj temu silniej. I stukaj, kołacz, nie zniechęcaj się, bądź natrętny, nieustępliwy. Niech kieruje tobą ta zdeterminowana determinacja, bo Bóg jest hojny, jest hojnym dawcą i chce nam dawać, chce otwierać swoje dłonie, swoje serce z tego niezmierzonego i niezgłębionego skarbca. Proście, a otrzymacie. Łaskę po łasce, bo Bóg jest hojny. I zadanie na dzień dzisiejszy: przez chwilę spotkaj się z Ojcem i powiedz o tym swoim największym, najgłębszym pragnieniu, które skrywasz w sercu. Bóg jest hojny. Niech dzisiaj błogosławi Ci na cały ten dzień. Szczęść Boże!